Bartek, wytłumacz Kubie, że jedziemy na urlop nad wodę i nie zabiera żadnej przenośnej konsoli.
Kuba, konsoli nie zabieraj, tatuś Xboxa bierze. Witajcie moi drodzy we wtorkowym filmie. Dzisiaj myślę będzie całkiem ciekawy film. Zobaczymy sobie endemity z wyspy Sokotra. Tak, dzisiaj odcinek o Monocentropus balfouri. Mamy ich 3 sztuki, każdy w oddzielnym pojemniku. Także czemu by nie zrobić z nich grupówki? Urządziliśmy terrarium i zaraz sobie je przeniesiemy. Dla wszystkich zainteresowanych, którzy mieszkają w UK, słuchajcie, najprawdopodobniej 22 sierpnia odbędzie się po ponad półtora roku giełda w UK. Będzie to Invert Show, który odbędzie się najprawdopodobniej w Bristolu. Dokładnych szczegółów jeszcze nie znam, ale jak tylko wszystkiego się dowiem, na pewno Was poinformuję, więc wszystkich zainteresowanych zapraszam do śledzenia naszego kanału. A i my na tej giełdzie, jeśli się odbędzie, będziemy na 100%. Nie odpuszczę. Nie odpuszczę. Kończą mi się szkiełka, kończą mi się dekoracje. A może jakiegoś fajnego pajuna się znowu kupi? Nie odpuszczę tej giełdy. Nie ma opcji. Także jak ktoś będzie chciał zbić piąteczkę, będzie miał na to okazję. To co? Bierzmy się za robotę, bo mamy 3 sztuki do odłowienia. Mam nadzieję, że będzie bezucieczkowo. Ja jestem DJ Arachno, a to są moje ptaszniki. Witam Was serdecznie. Dzisiaj dosyć, myślę, ciekawy film, ze względu na to, że mamy 3 pojemniki. W każdym znajdują się pająki, a my planujemy wrzucić je wszystkie do jednego. Do jednego, który znajduje się tutaj. Ja Wam postaram się go pokazać, tylko tak, żeby nie rozwalić oczywiście konstrukcji. Tak się prezentuje pojemnik, w którym mamy, jak widzicie na załączonym obrazku, gałęzie, suchą tilancję, niestety sztuczną roślinkę. A to dlatego, że w tej oto tubie wylądują nasze wszystkie balfouri, jakie posiadamy. Tak, podjęliśmy z panią DJ-ową decyzję, że balfouri z tego pojemnika, z tego pojemnika oraz z tego braplasta wylądują w jednym terra. Także ciekawe, mam kilka balfouri do wyłapania. <laughs> No tak. Po co nudno, jak może być ciekawie. Ogólnie powiem wam tylko, że jeśli chodzi o ten braplast, to mam mieszane uczucia. Ze względu na to, że jakiś spory czas temu nasza balfouri się zakopała, a mianowicie pokażę dziabdzi dom, żeby nie pchać tam paluchów. Tu było jedno wejście do gniazda, tutaj było drugie wejście do gniazda, a tutaj było trzecie wejście. I jakiś czas temu wszystkie te wejścia zostały zalepione, zabunkrowane i powiem wam szczerze, że troszeczkę się zaczynam martwić, bo w tym braplaście nic się nie zmienia od tamtej pory. Ogólnie tutaj były dwa balfouri, z czego jestem więcej niż pewien, że został tylko jeden, bo drugiego widać nie było. Dobra. Tu jest mnóstwo pajęczyny i mnóstwo biegających skoczogonków. Tutaj są na bank resztki jakiejś wylinki albo resztki jakiegoś pająka. Ale najlepsze to jest to, że ja tu widzę żywą balfouri. <laughs> Jest! O, jaka ty jesteś śliczna. No, uciekaj do pudełka. No. Bardzo grzeczny pajączek. Ciach. W ten sposób jedna śliczna balfouri jest już odłowiona. A ja się tak o ciebie martwiłem. Ale piękności. Ale niestety tylko jedna. To fakt. Czyli te resztki, które się tutaj znajdowały, to musiał być ten drugi pająk. Jak nic. Nie, bo tu nie ma żadnych tuneli. Tu jeszcze jakaś dubia w ogóle biega. No to musiały być resztki tego drugiego balfouri. Bo jak widzicie na załączonym obrazku, nie ma tutaj nic. Kompletnie. Ale nie spodziewałem się, że takie śliczności będą nam siedzieć w tym pojemniku. Bo serio, serio, strasznie się martwiłem, że tutaj będzie trupek. Także jedno balfouri odłowione. Lecimy dalej. Ale całkiem spokojna była. Pamiętajcie, pamiętajcie, to ważne. Balfouri dysponuje bardzo silnym jadem, także trzeba być ostrożnym. Dobra, to teraz lecimy do tego pojemnika. Ja sobie spróbuję latareczką zlokalizować. Dobra. Zlokalizowałem. Zlokalizowałem. Tutaj jest dupa, jest w tą stronę, tu jest wylot, także jak tu przystawię pojemnik i tu wbiję szpikulec, to wpadnie prosto do pojemnika i jest moje.
Teoretycznie tak.
No teoretycznie. <laughs> A praktycznie to trochę lipa, bo tu jest ten korek. <laughs>
Dlatego mówiłam o teorii.
To zrobimy inaczej. Przykryjemy sobie dziabdzidą i w ten oto sposób mamy balfouri na wierzchu. Tylko że ty w porównaniu do tamtego balfouri, to ty jesteś mikrusek. No, zobaczcie sobie, widzicie jakie maleństwo? Oby się nie pożerały. No myślę, że... O, i ciach. I ciach. I kolejne balfouri w pojemniczku. Trzeba będzie porządnie je nakarmić. Także 2-0 dla DJ-a. I najbardziej znienawidzony pojemnik. Tutaj też pozwolę sobie najpierw zlokalizować pajączka. Dobra, tu mamy wylot z dziury, tu mamy dupę, także jak wbije tutaj szpikulec, to wyleci w tą stronę. Zgadłem?
Teoretycznie.
Oha. Tylko wiesz co? Tym razem ja sobie po prostu usunę trochę tej pajęczyny. Dobra. Mamy to. Także widzicie, odławianie balfouri wcale nie musi być niczym trudnym. Ciach. No coś grubo mi to nie idzie. Zaraz mi wypierdzieli tą stroną, to się zdziwię. No i nie mam balfouri. Ej, no bez jajców. Aha. No to pojawił się problem. I to całkiem spory problem. Bo ta balfouri jest w środku w tym korku, bo tutaj tuba była. <laughs> O ja. Czyli zrobię to tak, żeby było jak najmniej opcji do ucieczki. No, ja muszę sobie odwrócić to w drugą stronę. No, straszny jest ten pojemnik, słuchajcie. Także jeśli ktoś wpadnie na pomysł, żeby używać Faunboxa, to odpuśćcie. No serio, nie mam pojęcia, gdzie jest to balfouri teraz. Fauna boxy są do kitu. Wierzcie mi na słowo. Dobra, widzę dupę.
Dobra, to idzie tutaj. Lepiej czasem operować, słuchajcie, dwiema pęsetkami, niż potem się grubo zdziwić. Widzisz ją?
Mhm.
<laughs> No i teraz trzeba ją jakoś stamtąd wygonić. No. Jesteś na wierzchu. Tylko teraz pytanie. Zobaczcie sobie. Też już jest całkiem spora. Tylko co dalej? Na pewno chcę, żebyś zeszła na ziemię. Tego jestem pewien. Jak myślisz, zdążę? Dobra. Czy zdążę?
Dokładnie tak.
Pytanie, czy zdążę? No ja nie wiem, czy zdążę. Wszystko wyjdzie w praniu. Czy zdążę?
Bo to jest takie trochę...
Ciach! I mamy to. Trzecia balfouri w pojemniczku. Z tą było ciężej, ale to wszystko przez ten cholerny korek, który tutaj wsadziliśmy.
I mało praktyczne pudełko.
I mało praktyczne. Fauna boxy są straszne. Także co? Mamy 1, 2 i 3. I te trzy balfouri idą tutaj. Dobra, to co? Najpierw, zanim zaczniemy wrzucać balfouri do środka, słuchajcie, trzeba tam wrzucić żarełko. Co by nam na balfouri nie wpadły na pomysł, aby się powyżerać. 3, 4. Nie chcę nasypać tego syfu. 5, 6, 7, 8. Wystarczy 8? 9. Jeszcze z 1. Żeby nam świerszcze balfouri nie zjadły. <laughs> 10. Jest 10 w środku. Także teraz pytanie za 1000 punktów. Jak to wykonać? Ty siedzisz tutaj. No idziesz czy nie idziesz? No i nie chcę wyjść. I teraz może go sobie po prostu przykryję. Tak wiem, kochani, że nic nie widzicie.
Uciekł ci świerszcz.
Świerszcz mi uciekł?
<laughs> Wyskoczył.
To dziadyga. Dobra. Wychodź. Tylko nic nie widać. Dobra. Jedno balfouri wyszło.
O! W ostatniej chwili zdążyłem? Czy mi się wydaje?
Aha, uciekł przed żarciem.
Uciekł przed żarciem. No jest zestresowany, tu się nie ma co dziwić. Ciekawe, czy reszta będzie zestresowana. Ech. Powiem wam szczerze, że ja wiem, że opinie będą podzielone, czy robimy dobrze, czy robimy źle. Zdaję sobie z tego świetnie sprawę. Ale opinie są podzielone. Niektórzy mówią, że się nie zjedzą, niektórzy mówią, że się zjedzą i na dobrą sprawę nikt nie wie, co będzie. Także wyjdzie w praniu. I drugie balfouri siedzi na tym prawie pierwszym. Zobaczcie sobie tutaj. Tu jest jedno, tu jest drugie. <laughs> Ale reflektuje, kurczę, nic nie widać. O, masakra. No dobra.
Tylko teraz pytanie, jak to wyjąć, a wsadzić trzecie? Mhm.
Tak wyjmę. <laughs> O, ja cię kręcę. I z trzecim?
Trzecim będzie problem.
Nie, nie będzie problemu. Bo zrobię to w ten sam sposób. Ciach. I zrobię ciach. O nie, ta klapka się nie wygina. O, i teraz mam idealnie. Kurczę, najgorsze, że wy niewiele widzicie, no. Tam zahaczyłem, widzicie klapkę. I teraz dziabdzi dom przegonię balfouri. Trzecie balfouri. No, wychodź, Czestmir. No. I ciach. I trzecie balfouri.
Ale trzecim przyjdzie tu.
Na wolności. Ciach. To co? Teraz zróbmy tak, żebyśmy mogli zbliżyć się do balfouri. Aha.
No raczej nie będziemy mogli, bo wszystkie wlazły pod te.
<laughs> To teraz tak. Tu jest jedno, tu jest drugie, a tu jest trzecie. Masakra jakaś. O, o, o.
Co?
Przegiąłem pałeczkę, dwa balfouri się spotkały.
No.
Są naprzeciwko siebie. I co teraz? Zostawimy je same sobie? Mówisz? Dobra, słuchajcie, to zrobimy tak. Na razie kończymy ten film, ze względu na to, że damy im po prostu się zaklimatyzować, bo teraz, no nie oszukujmy się, wszystkie trzy są mega zestresowane. No troszeczkę je poganiałem i film zakończymy rano. Może uda się zrobić zbliżenia. Także zobaczymy, jak nasze balfouri będą się miały rano. Postaramy się zrobić dla was zbliżenia. A w ogóle to tutaj jest mega kurzu.
Teraz nie będę robił nic, tylko będę siedział i obserwował zamiast edytować film. No i tak zrobimy. Ogólnie powiem wam tylko podstawowe informacje. Monocentropus balfouri pochodzi z wyspy Sokotra i jest to endemit. Balfouri występuje tylko i wyłącznie na tej jednej wyspie. Najlepsza wilgotność dla balfouri to 70%, także nie przesuszamy jak pająki pustynne. One lubią troszeczkę wyższą wilgotność. Poza tym temperatura 28 w dzień, 22, 23 w nocy, średnio mówiąc. No i oczywiście, jako że jest to pająk ze Starego Świata, posiada silny jad, jest dosyć szybki, co nie zmienia faktu, że to, że poszło nam dzisiaj całkiem sprawnie, no nie oznacza, że każda przeprowadzka balfouri będzie wyglądała właśnie w ten sposób. Także uważajcie, bo jad jest naprawdę silny, więc lepiej, żebyśmy się nie przekonali, jak działa na człowieku. To co? Na razie robimy cięcie, a rano zobaczymy, jak mają się nasze balfouri i czy się nie pozjadały. Także ciach i mamy rano. Dobra, moi drodzy, jest drugi dzień, godzina 10:50. 10:50 i śmiem twierdzić, że tu jest jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci. Wszystkie żyją. Pytanie za 1000 punktów, czy uda nam się to otworzyć, aby uniknąć ucieczki i zobaczyć, jak wygląda cała sprawa.
O, już pajęczynka była.
No, pajęczynka już była. Przyświecimy sobie latareczką i możemy zobaczyć naszą balfouri. To jest ta jedna z tych większych, ale jak na razie się nie pozjadały. Jedyna akcja, słuchajcie, to wczoraj była taka, że skończyliśmy nagrywanie, usiadłem do komputera, oczywiście obserwując, co się tutaj dzieje i w pewnym momencie usłyszałem, jak się coś kotłuje. No i te dwie większe, słuchajcie, zaczęły się atakować. Byłem pewien, że one już się zjedzą i że to już jest po ptokach z naszą grupówką balfouri, ale na szczęście odpuściły temat. Troszeczkę lipa jest teraz z oświetleniem ze względu na to, że są teranty, słuchajcie. I teranty, no, przeszkadzają w dostępie światła. Ale najważniejsze, że wszystkie jeszcze żyją, ale za wiele świerszczy to ja tutaj nie widzę.
No właśnie miałam powiedzieć, że zniknęły świerszcze.
Czyli trzeba będzie świerszczy dorzucić. Także ja sobie przykryję, żeby tutaj nic nam nie uciekło. O, jednego świerszcza tylko widzę. Ciach. Ciach. I ciach. Pamiętajcie, że przy grupówkach, no niestety, ale pająki muszą mieć stały dostęp do pokarmu. Także co? Czekajcie na update'iki. Czekajcie, bo świerszcze idą w stronę pająków. Ja nie chcę, żeby któryś wystrzelił. No nie. Nie wzruszyło go to. Żeby wam się nie pozjadały, zawsze trzymajcie jakąś karmówkę w środku. No to co? To ostatni luk.
Na naszą potrójną grupóweczkę. Jeśli Wam się podobało i będziecie czekać na następne aktualizacje naszej grupówki, zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i nacisnąć dzwoneczek, żeby nie pominąć nowych filmów. Jeśli chcecie nas wesprzeć, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak i do wsparcia YouTube'a. Wszystkim naszym wspierającym bardzo, bardzo dziękujemy, bo ten kanał istnieje tylko i wyłącznie dzięki Wam. To co, moi drodzy, widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!
Zapomnij, że weźmiesz ze sobą jakiegokolwiek Xboxa.
No ta, w sumie racja, bo jak wsadzę komputer i monitor, to może już nie wejść do bagażnika.